Zapraszam na test Volvo XC90 drugiej generacji, która była oferowana przez 10 lat od 2014 roku. Była oferowana, bo w ostatnich miesiącach tego roku została gruntownie zmodernizowana i jest już odświeżony następca. Samochód jest ogromny, bo szerokość bez lusterek to 192 cm, a z rozłożonymi lusterkami to aż 214 cm. Długość z kolei to 495 cm, rozstaw osi wynosi 298 cm, a prześwit 22 cm. Po wymiarach nadwozia można przyjąć, że bezpośrednią konkurencją dla XC90 jest Audi Q7, BMW X5, Mercedes GLE, Porsche Cayenne oraz Range Rover Sport. A jaki mamy napęd w naszym samochodzie testowym? Jest to miękka hybryda, czyli czterocylindrowy, dwulitrowy silnik benzynowy o mocy 250 koni i 350 Nm. Dodatkowo silnik benzynowy jest wspomagany przez silnik elektryczny o mocy 14 koni. W standardzie mamy też 8-stopniową skrzynię automatyczną oraz napęd na 4 koła. Nasz napęd z miękką hybrydą oferowany jest od 2020 roku. Pomimo tego, że samochód waży około 2064 kg, przyspieszenie do setki wynosi 7,9 sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona do 180 km. Dla mnie, do delektowania się komfortową jazdą, te parametry były w zupełności wystarczające. Na zakończenie prezentacji silnika zobaczcie, jak wysoko dla pełnej wygody obsługi siłowniki unoszą maskę. Zanim sprawdzimy, jak wypadło zużycie paliwa podczas testu, sprawdź proszę, czy masz subskrypcję, bo bardzo mi zależy, żebyś zobaczył mój kolejny film. Przy okazji w ten drobny sposób wniesiesz swój wkład w budowę tego kanału. Z góry dziękuję.
Wracając do tematu spalania, to jadąc drogą ekspresową zużycie paliwa wyszło mi w okolicach 9,6 litra na 100 km. Trzeba mieć oczywiście na uwadze, że jest to bardzo duży samochód, co oczywiście wpływa na zużycie paliwa. Na drodze ekspresowej zrobiłem też pomiar wyciszenia. Niestety w dniu pomiaru był bardzo duży wiatr i mokra nawierzchnia, co z pewnością miało wpływ na dodatkowy hałas, ale mimo tych utrudnień i tak wyszedł moim zdaniem dobry wynik, bo przy prędkości 90 km na godzinę przyrząd pokazał około 65 dB. Chwilę później przyspieszyłem do 120 km na godzinę, delektując się komfortem, który trudno jest mi opisać słowami, i przy tej prędkości decybelomierz pokazał nam około 68 dB. Za komfort jazdy i wyciszenie daje Volvo najwyższą ocenę. A jak podczas testu wypadło zużycie paliwa w jeździe miejskiej? W takim razie zerknijmy na dane z komputera pokładowego. W mieście przejechałem ponad 300 km. Daje to już pewien pogląd, ale faktem jest, że podczas takiego testu częściej niż zwykle przyspieszam. Zdarzało mi się też, że gasiłem silnik niekoniecznie od razu po zatrzymaniu. Dlatego zakładam, że w praktyce pewnie to zużycie byłoby około pół litra mniejsze. W każdym razie wyszło mi 11,3 litra na 100 km przy średniej prędkości 26 km na godzinę. Każdy oczywiście ma swój inny styl jazdy i też porusza się w różnych warunkach, dlatego jeśli macie w posiadaniu Volvo XC90 z tym silnikiem, dajcie znać w komentarzu, jak to wygląda u Was. Zobaczmy w takim razie, jak prezentuje się bagażnik naszej testowanej wersji, która jest siedmioosobowa. Pokrywę bagażnika można też otwierać, używając do tego gestu wykonanego stopą. Roleta jest w prowadnicach, składa się manualnie. Sam demontaż rolety dla mnie był bezproblemowy. Jeśli mamy złożony trzeci rząd siedzeń, pojemność bagażnika wynosi 680 litrów. Już wcześniej zdjąłem roletę i roleta mieści się tutaj bez problemu na szerokość. W bagażniku mamy haczyk.
na którym możemy powiesić 5 kg nawet, także bardzo solidny haczyk. Gniazdo 12 V. Tutaj mamy takie zagłębienie, gumę, która nam pozwoli też coś zamocować, lampkę LED. Po drugiej stronie tak samo praktycznie. Też jest lampka, też jest haczyk solidny. Tu mamy takie wgłębienie. Dodatkowo jest taki jeszcze organizer. W tym momencie ta roleta trochę będzie przeszkadzać może, ale w każdym razie może ją wyciągnę. Tutaj jeszcze mamy koło dojazdowe narzędzia. A w tym miejscu taki organizer. W tym momencie nie można go do końca otworzyć, ale jak są złożone tylnoparcia, to po prostu możemy tu umieścić sobie jakieś rzeczy, żeby był większy porządek w bagażniku. Jak mówiłem, roleta wchodzi bez żadnego problemu.
Jeśli trzeci rząd foteli jest rozłożony, to do dyspozycji w bagażniku mamy 302 litry.
Progu praktycznie nie mamy tutaj. Mamy 53 cm na długość przy rozłożonych 7 fotelach. Powierzchnia praktycznie idealnie płaska. Do drugiego rzędu jest to około, w zależności od tego, w którym miejscu mierzymy, tam też jeszcze ten fotel można przesuwać, ale w tym momencie nam pokazuje powiedzmy 124 cm, ale fotel można przesunąć do przodu jeszcze. I zaraz sprawdzimy, jaka jest długość po złożeniu Oparcia drugiego rzędu. Składanie tylnego oparcia drugiego rzędu jest bardzo proste. Zagłówek złoży nam się automatycznie, pociągając tą dźwignię. I zobaczmy, ile teraz mamy. Ile mamy długości do dyspozycji.
A pojemność bagażnika przy złożonych oparciach drugiego i trzeciego rzędu siedzeń wynosi aż 1856 litrów.
Mamy tutaj prawie 2 metry do dyspozycji. Czyli te 2 metry na pewno jest do uzyskania, przesuwając jeszcze troszkę przedni fotel do przodu. W tym momencie jest dość daleko posunięty do tyłu.
Trzeci rząd siedzeń jest w mojej ocenie raczej przeznaczony dla dzieci, chociaż dorosłe osoby, jeśli nie mają wzrostu koszykarzy, a akceptują trochę mniejszy komfort, też na krótszym dystansie mogą z niego korzystać.
Co tu z tyłu mamy do dyspozycji? Po obu stronach jest tak samo, czyli mamy nawiew, mamy miejsce na kubeczek, mamy też podłokietnik i taki schowek. Fotele są dobrej jakości ze skóry, także pod tym względem myślę, że narzekać raczej nie można. Zagłówki też się bardzo łatwo składają z tyłu. Wystarczy tylko taki ruch i samo oparcie w ten sposób. A widok z trzeciego rzędu tak się przedstawia.
Sprawdźmy w takim razie drugi rząd siedzeń. Wsiada się bardzo wygodnie. Skrajne fotele są naprawdę komfortowe, posiadają regulację oparcia oraz przesuwania. Jak widać, mamy też roletkę, nawiew w słupku oraz wygodny podłokietnik w drzwiach.
Miękko można sobie podeprzeć łokieć. Gazetowniki mamy w fotelach. Z tyłu mamy taki panel sterowania, czyli podgrzewanie foteli zewnętrznych w 3 stopniach i klimatyzacja. Dodatkowo gniazda 2 razy USB-C.
Mamy też do dyspozycji podłokietnik z dwoma miejscami na kubki.
Zobaczcie to. To środkowe miejsce. O. Mamy siedzisko dla dziecka. Super sprawa. Pokażę, jak to wygląda z zewnątrz. Po złożeniu oczywiście można normalnie siedzieć.
Przyznam, że wnętrze bardzo mi się podoba. Materiały użyte do wykończenia są wysokiej jakości. Moim zdaniem nie czuć tutaj upływu czasu, pomimo tego, że jest już nowy model XC90. A jak Wy oceniacie wnętrze? Dajcie znać w komentarzu lub jeśli się Wam podoba, dajcie kciuk w górę.
Zobaczmy, jak wygląda boczek drzwi z tyłu. Jest ekskluzywnie. Nie ulega kwestii. Mamy tutaj roletkę. Wygląda na to, że to jest chyba skóra. To jest element drewniany. Wszędzie widać jakość. To oczywiście miękkie, to twarde. To bardzo miękkie jest. Chociaż nie wykluczam, że to może być jakaś skóra syntetyczna. Poniżej mamy miękki element, już plastikowy. Wnętrze kieszeni miękkie. Tylko tutaj mamy twardo. A z przodu?
Z przodu praktycznie identycznie. Tu jest chyba skóra, element drewniany. Tu mamy pamięć ustawień foteli plus maskownicę głośnika wraz z nazwą systemu muzycznego Harman Kardon. Oczywiście tu jest tak samo analogicznie miękko, miękko, dół twardy, kieszeń drzwi miękka. Jakość jest naprawdę bardzo dobra. Fotel regulowany jest w wielu płaszczyznach, między innymi fajna rzecz, zobaczcie, elektrycznie rozkładane podparcie ud. No to już jest poziom absolutnie premium. Dodatkowo poza tą funkcją podparcia ud mamy jeszcze do dyspozycji regulację podparcia lędźwiowego. Możemy przesuwać do góry, na dół, wypychać do przodu, do tyłu oraz regulacja boczków. Ciekawą funkcją jest na przykład regulacja fotela pasażera. Możemy sterować fotelem pasażera. Też świetną funkcją jest składanie zagłówków. Zaraz wcisnę i zobaczcie, jak zagłówki się składają.
A jak wygląda jakość deski rozdzielczej i pozostałych elementów? No jest to prawdopodobnie skóra. W tym miejscu też mamy informację, jaki mamy system muzyczny. Ładne przeszycie. Tu też jest miękko. Ten element to jest drewniany. Środek, konsola środkowa też jest miękka. Wykładzina. Nie ma praktycznie nigdzie elementów, które są nieosłonięte. Słupek też jest miękki. Podsufitka czarna. Podświetlenie oczywiście lusterka. W tym miejscu mamy nawet takie przeszycie, także jest to bardzo dokładnie, precyzyjnie zrobione, z dbałością o szczegóły. Lusterko w naszej wersji jest również cyfrowe. W tym momencie jest widok cyfrowy i prawdziwy, naturalny. Schowek otwieramy przyciskiem w tym miejscu. No, oczywiście jest podświetlenie, wyłożony miękkim materiałem, nie ma plastiku, także absolutna klasa, jak przystało na samochód premium. Wyjątkowo fajne są te fotele w dotyku, niesamowicie miękkie, przyjemne, aż chce się dotykać. Są tak miłe w dotyku. Pod ekranem mamy kilka przycisków do głośności, właśnie otwieranie schowka, podgrzewanie szyby, światła awaryjne. Później mamy obsługę skrzyni biegów, włączanie silnika pokrętłem w charakterystyczny sposób, hamulec ręczny i auto hold. Są tutaj roletki też, które osłaniają. Gniazdo 12 V, maksymalnie 120 W.
Ładowarka do telefonu, miejsce na kubeczki. Spokojnie tutaj się zmieszczą kubeczki o różnych rozmiarach i dość głęboki schowek, gdzie znajdziemy gniazda USB-C. Schowek jest również miękki, gumowany, tak samo jak tutaj, również jest to powierzchnia gumowana. Ta w schowku jest taka troszeczkę mniej gumowana, powiedziałbym, ale nie ma tam plastiku z całą pewnością. Podłokietnik nie jest regulowany, jest stały. Jeśli chodzi o przyciski na kierownicy, po lewej stronie mamy obsługę tempomatu, a po prawej stronie mamy obsługę wyświetlacza. Chociaż nie jest ona jakoś specjalnie rozbudowana, bo w zasadzie możemy tutaj sobie ustawić mapkę, albo mapki może nie być. Możemy też mieć wyświetlenie wskazania z komputera pokładowego. Na temat wnętrza dostępnych funkcji, udogodnień Volvo XC90 można długo opowiadać, ale film byłby zbyt długi, w związku z tym dodam jeszcze tylko, że system operacyjny Volvo to Android Automotive, w związku z tym pozwala on na integrację z usługami Google'a. Czyli mamy na przykład nawigację Google'a, asystenta głosowego, a nawet sklep Play. Dla mnie szczególnie wygodna jest właśnie wbudowana nawigacja od Google'a. Kamera 360 była w Volvo XC90 z reguły w opcji, ale moim zdaniem, decydując się na tak duży samochód premium, warto ją mieć. A kamerka cofania w ten sposób się prezentuje. Może to być widok z góry, może to być widok z przodu lub z tyłu, z boku, oczywiście też z drugiego boku.
Czas zerknąć, jak prezentuje się oświetlenie zewnętrzne. Myślę, że dobrze je już znacie. W przednich reflektorach światła do jazdy dziennej są w kształcie odwróconej litery T. A tył to z kolei charakterystyczne pionowe lampy. W nowym Volvo XC90 reflektory matrycowe LED są już w standardzie, przynajmniej w obecnym cenniku. W testowanym modelu nie mamy do dyspozycji takich reflektorów, ale mamy aktywne światła drogowe. Działają one w ten sposób, że kamera detekcyjna wykrywa światła reflektorów pojazdów nadjeżdżających z przeciwka oraz tylne światła pojazdów jadących z przodu i przełącza światła drogowe na światła mijania. Mimo tego i tak sprawdzają się bardzo dobrze i widoczność jest naprawdę dobra. Zobaczcie zresztą sami. Trzeba mieć na uwadze, że z oświetlenia matrycowego możemy w praktyce tylko korzystać w sytuacji, jak nie ma lamp ulicznych. Na temat ceny myślę, że nie ma sensu mówić, bo w oficjalnym cenniku już jest tylko nowy model XC90, ale zaglądając na Otomoto, na ten moment są jeszcze dostępne skonfigurowane już nowe samochody poprzedniej generacji, więc w razie czego można tam sobie zajrzeć. A jak mi się jeździło tym luksusowym krążownikiem w wersji wyposażenia Ultra? Powiem tak, pomimo tego, że samochód miał standardowe zawieszenie, bardzo dobrze oceniam komfort jazdy. A można mieć jeszcze opcjonalne, aktywne zawieszenie pneumatyczne. Czułem się bardzo dobrze, pokonując długą trasę drogą ekspresową. Mam wrażenie, że ten samochód jest do tego po prostu stworzony. Przyspieszenie jest w zupełności wystarczające, jeśli nie mamy ekstremalnych oczekiwań. Byłem zachwycony bardzo wygodnym fotelem oraz otaczającymi mnie materiałami wysokiej jakości. Myślę, że trudno jest dla XC90 znaleźć godnego rywala, który zaoferuje podobny komfort za przybliżoną cenę. Na miejskich drogach też czułem się doskonale. Volvo świetnie radziło sobie z drogami nie najlepszej jakości. Poza dobrze zestrojonym zawieszeniem mamy tutaj zresztą też potężny rozstaw osi. Ja osobiście uwielbiam duże samochody, więc XC90 bardzo mi odpowiadała, ale raczej nie jest to auto dla osób, które lubią sportowe doznania. Ten samochód po prostu nie prowokuje do ostrej jazdy.
System muzyczny Harman Kardon, który był zainstalowany, jest na dobrym poziomie, ale podobno opcjonalne audio Bowers and Wilkins to jest ekstremalnie wysoki poziom. Niestety jeszcze nie miałem okazji tego audio przetestować. W zasadzie wszystko mi się podobało w tym samochodzie, ale gdybym miał się czepiać szczegółów, to kamera 360 mogłaby być bardziej precyzyjna i mieć więcej widoków do wyboru. Brakuje mi też więcej informacji na ekranie z zegarami oraz większej możliwości personalizacji. Niestety nie wiem, jak to wygląda w nowej wersji. Ciekawy jestem, czy nowy model poza bardziej atrakcyjnym wyglądem zewnętrznym będzie w stanie zaoferować jeszcze wyższy poziom. Mam nadzieję, że uda mi się to kiedyś sprawdzić. Napisz w komentarzu, jak Ty oceniasz ten samochód oraz czy chciałbyś go mieć w swoim garażu. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Będzie mi bardzo miło, jeśli otrzymam Twój kciuk w górę. Sprawdź też, czy masz subskrypcję, bo liczę, że zobaczysz mój kolejny materiał. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.